Czy Maja w końcu pójdzie do przedszkola?
Mama, gdzie ta?
Tylko ja się najbardziej stresuję. Cześć wszystkim, przychodzimy do Was z nowym vlogiem. Co jest, synusiu? Co? Auta? Nie. A, hulajnogę. A jeszcze daj mu hulajnogę, proszę, w aucie jest. W aucie. Wracamy do Was kilka dni później. Słuchajcie, pogoda <laughs> totalnie się zmieniła i w sumie to jest na plus, ponieważ już chyba większość z nas była już trochę zmęczona od upałów. Co my tu mamy? Taki widok, Mesio sprząta. Kupiłam dywanik, żeby było czysto. Aisza, korzystamy z tego.
My idziemy.
Elias też już korzysta z nocnika. Przywieźliśmy też właśnie taką szafkę tutaj do domu.
Szafa.
Nie, szafa to jest duża szafa, to jest szafka, to jest komoda, sorry, to jest komoda, Boże, ja się zawsze mylę. Przywieźliśmy komodę, stół też tutaj już jest. Słuchajcie, mamy ten stary blat i te nóżki, faktycznie, no te nóżki są mniejsze.
Ej, pokażę wam coś. Ja mam pieniądze.
Co? Masz pieniądze! Przywieźliśmy też ten stolik, nie wiem, czym się to ubrudziło, słuchajcie, nie da się tego odmyć.
Mam.
A, i tu są jakieś czarne palce.
Raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć,
Wczoraj próbowałam, smarowałam, ale to się nie zmywa. Dużo. Dużo.
siedem, osiem, dziewięć, 11.
Bogata, bogata. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda ten dywanik, co kupiłam ostatnio w Ikea. Naprawdę on mi się bardzo podoba. I fajnie, że on jest, słuchajcie, bawełniany i można go będzie po prostu później wrzucić do pralki. Pralki póki co nie ma.
Mamo, zamknij okno w łazience.
Dlaczego tak krzyczysz? Mamo! Mam nadzieję, że... Mam jakiegoś pryszcza. Mam nadzieję, że jeszcze trochę i już będziemy mieli pralkę i suszarkę. Ogólnie właśnie w tym pokoju Eliaska, chociaż ja planowałam, że najpierw zaczniemy od bawialni, ale wyszło tak, że tam jeszcze nie mamy sceny, więc tam mamy kawałek taki, zaraz wam pokażę. Mówię właśnie o tym kawałku, że jeszcze nie mam tej sceny tutaj, więc jakby normalnie nie da się jeszcze korzystać z tego pokoju zabaw, więc postanowiłam, że będziemy korzystali z pokoju Eliaska. Tutaj myślałam, że też przywiozę tą komodę czy szafkę taką, wiecie, na pojemniki z Ikea. Takie cztery mamy, w salonie stoi, więc może gdzieś tutaj postawimy. Ogólnie teraz póki co tutaj będzie taki pokój mały bawialnia, ponieważ on jest chyba najbardziej czysty i on jest najdalszy od właśnie wejścia, więc jakby ten cały piasek tutaj nie przyjdzie i można fajnie się bawić. W sumie Eliasek już tutaj kilka razy spał. Przywiozłam też zabawki dla Eliaska, Lego. Pepe to na sprzedaż jest, ale Lego, no to mam nadzieję, że Elias będzie się bawił.
Ja będę się.
Myszu, ty widzisz, co Elias sobie spakował dzisiaj?
Co?
Poduszkę. Poduszkę spakował do nowego domu. Kupiłam też szufelkę ze szczotką. Widzę, że szczotka jest jakaś trochę słaba, ale Póki co się przyda, tak? Mesiu, tak, ale Mesiu, wiesz co ja proponuję?
No zobacz, jak przyjemnie tutaj. No.
Tą komodę zaniesiemy do pokoju dziadka i tam jak coś będę przywoziła te ubrania, które możemy, wiesz, dostawić na budowę, to tam będzie, a pokój Eliaska będzie póki co jako bawialnia, tak?
Tak. Tak, lepiej, drzwi.
O, nie, tak? A to nie?
Tak.
Dlaczego? Mesiu, ja mówię, że tutaj lepiej, a on mówi, że...
Jak wyjdziesz drzwi tu otóż.
Ale...
Zobacz, jak to było.
To... <laughs> Już, już otwieram! Cicho, cicho! Masz jaki zły pan! Proszę bardzo, zapraszam. Co się stało? Proszę wytrzeć nóżki. Wycieramy nóżki, tak robimy. Tak. Nie, nie.
Co się stało?
Słuchajcie, kto pamięta te buty, to są buty Mai, jak ona miała 4 latka, nosiła.
Co?
Trochę za duże na niego, ale słuchajcie, on nie chciał tych butów dzisiaj zdjąć. Tak się chwalił cały czas. Ja wtedy proponuję wtedy aż tam. Bo i tak później tutaj, słuchajcie, aż tu. Cała ta ściana to będzie z szafą, tak? Więc póki co, no to postawimy tam po prostu, żeby nikomu nie przeszkadzało, tak?
Dobrze.
I teraz będzie pięknie. Majusia, co tam robisz? Zobaczcie, Majusia sprząta, brawo. Ale nie tu, to nie trzeba, Maja. Myślałam, że tylko ten dywanik. Tutaj z Eliaskiem bawimy się Lego. Uciekł ci pociąg, tak? Uciekł. Zaraz spróbujemy to ustawić. O! Papa! O, do tyłu jedzie. Eliasku, ratuj! Ej, stop! O nie! Mhm. Słuchajcie, ta budowa nasza zajęła dosłownie połowę pokoju, nawet trochę więcej. Super! Słuchajcie, u nas wczoraj mocno padał deszcz. Dobrze, że te okna były zamknięte, ale zapomniałam o oknie w łazience.
Aha.
Zobacz, jak mokro. Kałuża po prostu.
Tu zapomniałeś?
Tak. Zobacz, naprawdę. Jak basen. Wracamy do Was pod koniec sierpnia. Dzisiaj dokładnie mamy 31 sierpnia, tak.
Sierpień.
Musiałam podsunąć resztę vlogów sierpniowych, które w sumie jeszcze będą zmontowane i chyba jeszcze w kolejnym vlogu wrócimy do tych sierpniowych vlogów.
Zaległości.
Tak, ale naprawdę był powód, musiałam to wszystko przesunąć, ponieważ już jutro Maja idzie gdzie?
Do przedszkola w końcu.
Tak, Maja idzie jutro już do zerówki. Dzisiaj przyszliśmy dla niej kupić takie Buty do przedszkola. Maja idzie do zerówki i słuchajcie, ona się cieszy, a my się jak cieszymy.
Tak.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale póki co jesteśmy dobrej myśli.
Tak.
Właśnie 2 dni temu byliśmy na zebraniu rodzicielskim w przedszkolu. Wszystko nam się podobało, Mai też się podobało, więc jutro Maja idzie do zerówki.
Tak. Przedszkole.
Mamy tu Tosię, Aiszę, ponieważ też nagrywamy film na...
I Maję.
I Maję, ponieważ nagrywamy film na kanał Aiszy dzisiaj też. Przed zakupami postanowiliśmy wpaść na sushi. Sporo jeszcze sierpniowych vlogów przed nami i naprawdę tyle się działo i tyle jeszcze wam musimy opowiedzieć, ale też wiem, że sporo z was czekało właśnie na ten dzień i sporo osób pisało w komentarzach, czy Maja w końcu pójdzie do przedszkola, pójdzie do zerówki, że po prostu nie było innej możliwości i musieliśmy dograć ten kawałek z przedszkolem. Ja nie znam większej fanki sushi.
No bo ja jestem.
Ty jesteś największą fanką.
Mama, chcę te.
Słuchajcie, wybieramy z Majusią obuwie. Ja myślałam, że nic nie będzie w sumie, ale tu jest spory wybór smyku.
Mama, chcę te. O.
Te fajne, ale chyba nie będą wygodne. Jakieś z koroną. A takie? Majuś.
A dawaj takie.
Różowe. Z motylkiem.
No. Jest z jednorożcem, są i te.
Z jednorożcem też fajne. Mhm. Piszcie proszę w komentarzach, jakie obuwie najlepiej kupić do przedszkola, ponieważ my się nie znamy.
Mamo, a może ty wybierzesz za mnie?
A ty co będziesz robiła, Majusia?
Pójdę na dół.
Pójdziesz na to, gdzie zabawki są, tak?
Ej!
<laughs> Znów wybrałaś auto, Elias? Słuchajcie, póki co wybrałam 3 pary. Rozmiar 30, 31. Tych mniejszych nie było, ale te są fajne, tancerz tutaj. I też tutaj rozmiar 30. Sprawdzimy, która para będzie pasowała i którą no, wybierze Maja.
Już wybrałam coś do przedszkola.
Do przedszkola.
Do przedszkola.
Ale zobacz, to jest pamiętnik. Maja, do przedszkola pamiętnik jest ci potrzebny?
To znaczy, to nie do...
Nie do przedszkola?
Tak.
Okej.
Będzie pisze tam życiory przedszkole.
Życiorys... Co? Życiorys przedszkola?
Tak.
<laughs> Które są wygodniejsze?
Masz te.
Te? Chyba że tobie się po prostu podobają, tak? Tak?
A ty jakie chcesz?
Nie wiem, ja chcę kupić te, które są bardziej wygodne.
Ale powiedz.
No, te są ładne, tak. A w tych mi się wydaje, że nóżka będzie mniej się pocić. Hmm?
A?
<laughs> Maja nic nie zrozumiała. Wydaje mi się, że w tych twoja nóżka będzie się mniej pocić.
Okej, ja w to biorę. To.
Albo jeszcze takie są. I takie. Hmm? Te też są fajne.
Ja chcę.
Jednak Maja wybrała te buty, ponieważ one są naprawdę miękkie. Fajne, takie porządne, nie?
O, patrz, zginąłem się.
Tak.
To znaczy dobre.
<laughs> To znaczy dobrze. Póki co Maja się bardzo cieszy, więc miejmy nadzieję, że to właśnie ten jej czas, kiedy ona miała pójść do przedszkola.
Ma iść.
Mamy godzinę 8:18. Majusia, gdzie jedziemy?
Do przedszkola.
Jedziemy do przedszkola. Słuchajcie, Maja obudziła się bardzo szybko, więc...
Aisza i Elias jeżdżą.
Tak, Aisza sama postanowiła, że to ona dzisiaj, teraz zaopiekuje się Eliaskiem, więc fajnie jedziemy tylko we trójkę, tak?
A Elias śpi.
Elias śpi?
No idziecie, nie?
Idziemy, idziemy. Właśnie słyszałaś, Aisza dzwoniła.
No.
Eliasek się obudził. Aisza go posadziła na nocnik i teraz sobie oglądałam bajki. Chyba w tej całej sytuacji tylko ja się najbardziej stresuję. <laughs> Słuchajcie, korzystamy z tego, że Maja jest w przedszkolu, Aisza też jest zajęta, więc przyjechaliśmy wybrać gniazdka elektryczne.
Tak. Jeszcze Eliaska musimy pozbyć.
Eliaska, co ten tata mówi? No, co ten tata mówi? Ale duży wybór. Sporo tu jest tego.
Kara mi polecił.
Tadam! I to jeszcze nie wszystko, nie?
Tak.
Tu są włączniki, gniazdka i jeszcze coś tam. Mamy godzinę 12, prawie 13. Odebraliśmy Maję z przedszkola. Majusia opowiada, jak było. Hmm? Super!
Masz teraz dużo kolegów i koleżanki?
Jedno.
Co?
Jedno.
<laughs> Tak powiedział jedno.
<laughs>
Jeden chłopak, Misa.
Misa? A jeszcze kogoś poznałaś, czy jeszcze póki co nie?
Póki co nie, ja jedną tylko dziewczynkę i jednego chłopaka.
No to też.
To Misa.
Dobrze. Mhm.
Hello, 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 how are you?
Jak się okazało, Maja miała też dzisiaj język angielski. Przyjechaliśmy do Ikea na
Na zakupy.
Jedzenie.
<laughs> jedzenie.
A, na jedzenie też.
Hello, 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 how are you?
Maja powoli nam opowiada coraz więcej rzeczy o przedszkolu. Jej się bardzo podoba.
Hello, hello.
Póki co niech będzie właśnie tak. Już w kolejnych vlogach wrócimy do tych poprzednich zaległych naszych sierpniowych vlogów i mam nadzieję, że może już w ciągu 2 tygodni, nie obiecuję tego, ale na pewno we wrześniu, mam taką nadzieję, może uda mi się wyrobić już z tymi zaległościami i już będziemy publikowali vlogi na bieżąco. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim <laughs> miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych vlogów. Pa, pa!